Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.
Po raz pierwszy w historii Partynic wyścigowa rywalizacja trwała 2 dni. W sobotę najważniejszą gonitwą była płotowa Wielka Partynicka. Konie rywalizowały na dystansie 4200 metrów, a w puli nagród znalazło się 105 tysięcy złotych. Wyścig zakończył się sporą sensacją. Faworyzowany czeski skarabeusz trenera Grzegorza Wróblewskiego znalazł pogromczynię w Morfinie, znakomicie przygotowanej przez Kazimierza Rogowskiego, a dosiadanej w wyścigu przez Dominika Pastuszkę. Losy wygranej rozstrzygały się na ostatnich 200 metrach. Z zaciętego pojedynku wymienionych wcześniej koni zwycięsko o pół długości wyszła Morfina, czteroletnia klacz, której właścicielką jest Maria Falcman. Na trzecim miejscu dobiegł Leading Light. Niespodzianek nie brakowało w pozostałych gonitwach dnia. Jedynym faworytem, który sprostał tej roli, był Nick of the Star, który pod Rumenem Ganczewem Panczewem wygrał gonitwę płotową dla koni czteroletnich i starszych. Gościem pierwszego dnia partynickich zawodów był legendarny czeski trener i dżokej Józef Wania. Sensacji nie brakowało także w niedzielę. Do jednej z nich doszło w najważniejszej gonitwie sezonu, przeszkodowej Lotto Wielkiej Wrocławskiej, w której 9 koni rywalizowało na dystansie 5000 metrów, a w puli nagród było aż 175 tysięcy złotych. Faworyzowane konie z Czech pokonała nieoczekiwanie Habana pod Andrzejem Czopykiem. Jej trenerem jest Michał Borkowski, który przygotowuje konie do wyścigów na wrocławskich Partynicach. Mocno dopingowana przez pełne trybuny czteroletnia Habana jako pierwsza minęła celownik, pokonując o 6,5 długości Wajonę. Na trzecim miejscu finiszował Pareto. Inny z faworytów gonitwy, Age of Luck, został zatrzymany w końcówce wyścigu. Porównawczą nagrodę Rutena dla trzyletnich i starszych koni pewnie wygrał jedyny w stawce trzylatek Nechius pod Antonem Turgajewem. Podopieczny trenerki Małgorzaty Łojek na prostą wyszedł jako pierwszy i nie oddał prowadzenia do końca mimo usilnych prób Tugrisa i Frenchy Lebec. Wyhodowany w Golejewku Nechius zwyciężył o 3,5 długości, a Tugris utrzymał przewagę szyi nad Frenchy Lebec. Dla wszystkich związanych z zapasami szokiem była lutowa decyzja Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, który zaproponował wykreślenie zapasów z programu igrzysk. Protestowali zarówno dawni olimpijczycy, jak i medaliści z ostatnich lat, argumentując, że zapasy są jedną z podstawowych dyscyplin igrzysk starożytnych.
Nacisk zarówno mediów, jak i środowiska zapaśniczego najwyraźniej wywarł duży wpływ na członków MKOL-u. W niedzielnym głosowaniu zdecydowaną większością przesądzili oni bowiem o pozostawieniu zapasów w rodzinie olimpijskiej. Tuż po ogłoszeniu decyzji prezydent Międzynarodowej Federacji Zapasów powiedział: Chciałem podziękować członkom Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, że głosowali za tym, aby zapasy zostały w rodzinie olimpijskiej. To głosowanie pokazało, że kroki, które podjęliśmy, aby poprawić naszą dyscyplinę, były skuteczne. Oczywiście to nie oznacza, że teraz nie będziemy nic reformować. Nadal będziemy się starać, aby zapasy były coraz bardziej widowiskowe, zakończył Nenad Lalowicz. Tymczasem już w tym tygodniu rozpoczną się Mistrzostwa Świata w zapasach w Budapeszcie. Naszym kandydatem do medalu jest Damian Janikowski. Lipiec i sierpień w klubie nie oznaczały odpoczynku od sportu. Karatecy uczestniczyli w sportowych obozach.
Wakacje upłynęły pod dyktando kilku obozów. Odbyły się trzy obozy. Jeden to był obóz szkoleniowy, w którym nasi zawodnicy zdawali na stopnie mistrzowskie czarny pas. Trzy osoby z naszego klubu podchodziły do egzaminu, jedna osoba nie zdała. Mamy nowego senseja, czyli posiadacza czarnego pasa Jana Pikula i sensei Maja zdobyła drugi dan podczas tego obozu. To był jeden z obozów, drugi obóz był nasz klubowy, w którym wzięło udział przede wszystkim młodzież, dzieci z naszego klubu. I następny obóz ogólnopolski był organizowany razem ze mną i z Piotrkiem Moczydłowskim, aktualnym wicemistrzem świata.
W najbliższym czasie zawodników Sylwestra Sypienia czekają dwa ważne turnieje.
Puchar Polski, młodzików, juniorów oraz seniorów. Po raz pierwszy zorganizowany w ten sposób, że wszystkie te grupy wiekowe biorą udział w tych zawodach razem. I następna impreza to są Mistrzostwa Europy Juniorów, które w tym roku odbywają się w Katowicach.
W Pucharze Polski wystartuje m.in. Patryk Sypień. 2 tygodnie później czeka go kolejna ważna impreza.
Pierwszy mój start to Puchar Polski w listopadzie już w Ząbkowicach Śląskich, a 2 tygodnie później już Mistrzostwa Polski Open, gdzie będę bronił tytułu mistrza z zeszłego roku, więc no jest póki co do czego się przygotowywać.
W ubiegłym sezonie Patryk Sypień zmagał się z kontuzją kręgosłupa. Wyleczyłem się w 100%, twierdzi zawodnik.
Kontuzji nie ma, wszystkie zaleczone przez wakacje, na szczęście udało się, mam nadzieję, że teraz żadnych się nie nabawię, no i będę ćwiczył ciężko do tych imprez, które się zbliżają.
Każdy, kto chciałby dołączyć do wrocławskiego klubu, ma teraz świetną okazję. Rozpoczął się właśnie nabór do nowych grup. Kto może trenować karate?
Miejsce tutaj u nas w klubie znajdzie się dla każdego, kto chciałby tylko trenować w wieku od 5 do 60-70 lat. Mamy grupy przedszkolne, mamy grupy dzieci początkujące, grupy dzieci zaawansowane, grupy dorosłych. Także każdy, który by był zainteresowany trenowaniem karate Kyokushin, znajdzie u nas miejsce.
Więcej informacji na stronie klubu www.karate-wroclaw.pl.
Na wtorkowym spotkaniu pojawiły się władze Stowarzyszenia FAN, partnerzy zmagań oraz reprezentacja Urzędu Miasta. Nic w tym dziwnego, patronem tegorocznych trzecich już otwartych Mistrzostw Wrocławia był prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz. Tegorocznej edycji Splendoru dodało także miejsce rozgrywania zawodów, czyli okolice hali Stulecia. Pierwszy raz właśnie na urokliwych terenach Pergoli rywalizowali chodziarze i bardzo chwalili sobie wybór tego miejsca jako startu i mety sportowych zmagań. Jak wygląda podsumowanie zawodów w liczbach? Ogółem wystartowało grubo ponad 400 zawodników, z czego 100 na trasie 10-kilometrowej, 276 na trasie rekreacyjnej oraz 41 na trasie przedszkolaka. Biegi przygotowywało 44 wolontariuszy, a łączny budżet imprezy zamknął się kwotą ponad 45 tysięcy złotych. Wielu fanów tej formy rekreacji otwarcie przyznało, że trzecie Mistrzostwa Wrocławia były jedną z najlepszych imprez zorganizowanych w całej historii Nordic Walking w Polsce. Organizatorzy za rok planują dalszy rozwój zmagań. Patronem honorowym czwartej edycji zawodów z kijkami będzie Ministerstwo Sportu i Turystyki. Budżet zwiększy się o połowę, a łącznie wystartować ma ponad 500 zawodników. Ponadto wstępnie swoją obecność w roli gościa zadeklarował Michael Epp, mistrz świata w Nordic Walking.
W siedmioosobowej reprezentacji Polski, która przebywa na ostatnim zgrupowaniu przed startem w mistrzostwach, oprócz Janikowskiego jest także drugi zawodnik Śląska Wrocław, Dawid Kareciński. To jednak na 24-letnim Janikowskim spoczywają największe oczekiwania związane ze startem w Budapeszcie. Brązowy medalista olimpijski z Londynu dobrze znosi intensywne przygotowania do turnieju.
Jest wszystko w porządku, wiadomo, że jak człowieka coś boli, to znaczy, że żyje. No, to są sporty, walki kontaktowe, zawsze coś musi boleć, ale takich większych kontuzji nie ma, także jestem sprawny i gotowy na zawody.
Mistrzostwa Świata w Budapeszcie rozgrywane będą według nowych zasad. Do tej pory pojedynek zapaśniczy składał się z rund trwających po 2 minuty, a do sukcesu potrzebne było zwycięstwo w dwóch odsłonach. Teraz zapaśnicy będą rywalizować w dwóch trzyminutowych partiach, a punkty zdobyte w pierwszej będą się liczyły w kolejnej. Do tej pory nie były one kumulowane. Zawodnik Śląska zmiany te przyjął ze spokojem, ale też bez większej euforii.
Różnie bywa, to wiadomo, no też co zawody się inaczej walczy. Raz chce się po prostu więcej siły zachować na inne walki, to się tak nie idzie. Czasami trzeba po prostu bardzo mocno iść, żeby zawodnika zdominować, zmęczyć go. Tak jak mówię, no to zależy. No, mi odpowiadają wszystkie przepisy. Będąc dobrym zawodnikiem, każde przepisy powinny być pasujące.
Medalista Mistrzostw Świata i Europy skupia się tylko i wyłącznie na swoich przygotowaniach. Nie sprawdzam list startowych przed zawodami w swojej kategorii. Losowanie turniejowej drabinki też nie ma dla mnie jakiegoś szczególnego znaczenia, mówi zapaśnik Śląska.
Czasami najgorsze losowanie niby może okazać się tym właśnie najlepszym. Można wygrać ze wszystkimi najlepszymi, którzy wcześniej byli najlepsi, którzy teraz są najlepsi i samemu być najlepszym.
Najważniejsze to dobrze zacząć, bo to skraca drogę do medalu, mówi zawodnik z Wrocławia.
Cel jest taki, żeby <laughs> wygrać pierwszą walkę.
A później to już będzie szło łatwiej.
Zapaśnicze Mistrzostwa Świata w Budapeszcie rozpoczną się 16 i potrwają do 22 września. Damian Janikowski na matę wyjdzie w przedostatnim dniu zawodów.
Świetni zawodnicy na doskonałych koniach i ci, którzy brali udział w Igrzyskach Olimpijskich, i ci, którzy w przyszłości będą odgrywać ważne role w najważniejszych światowych imprezach ujeżdżeniowych. Reprezentanci wielu krajów zjechali do Wrocławia. Dobiega końca pierwszy dzień zmagań.
Sporo zawodników przede wszystkim przyjechało, jeszcze w ostatniej chwili nam się dopisały, wczoraj się zgłosiły, bo coś tam gdzieś w innym miejscu w Europie nie wyszło i się dogłosiły nam rzeczywiście dwie bardzo dobre zawodniczki, bo Elena Sidniewa z Federacji Rosyjskiej i Niemka Fabienne Lutkemeyer, która w tej chwili jest 15 na liście rankingów Międzynarodowej Federacji Jeździeckiej, także rzeczywiście działo się dzisiaj sporo. Mieliśmy oczywiście konkurs pierwszy Mistrzostw Polski Intermedia 2, no i mała runda. Natomiast w dniu jutrzejszym rozpoczną się rzeczywiście prawdziwe emocje, bo o 13:30 rozpoczynamy konkurs dużej rundy, konkurs Grand Prix, który z jednej strony daje zawodnikom punkty do eliminacji do finału Pucharu Świata, z drugiej strony kwalifikuje tych zawodników też i do konkursów dowolnych do muzyki i do specjala na niedzielę.
A ta niedziela rzeczywiście będzie wyjątkowa. Zaprezentują się najlepsi z najlepszych. Do tego w programie dowolnym będą mogli zaprezentować swoje najlepsze programy.
Bardzo ciekawe, serdecznie na nie zapraszam. Na początek obejrzymy programy dowolne do muzyki małej rundy i najważniejszy konkurs i dla eliminacji finału Pucharu Świata, ale przede wszystkim dla naszych mistrzów Polski konkurs o nagrodę prezesa totalizatora sportowego, konkurs Grand Prix Kir. Rzecz naprawdę warta oglądnięcia.
Partynice Dressage Competition na stałe wpisały się w kalendarz najważniejszych zawodów rozgrywanych co roku we Wrocławiu. Dzięki nim rozwijają się polskie talenty ujeżdżeniowe. Efekty widać już podczas bieżącej edycji.
Po raz kolejny minęliśmy jakąś tam magiczną liczbę, jeżeli chodzi o ilość uczestników Mistrzostw Polski, bo w tym roku mamy tych zawodników aż 16. To jak na nasze warunki to jest naprawdę duża liczba. I tak jak oglądałem występy tych zawodników w dniu dzisiejszym i na wcześniejszych zawodach w Polsce i za granicą również, to możemy się spodziewać naprawdę wysokiego poziomu tych Mistrzostw Polski, bardzo ciekawych koni, jest trochę nowych twarzy, ale już na naprawdę dobrych koniach, także myślę, że tutaj akurat te mistrzostwa przejdą w jakiś tam sposób do historii też.
Wstęp na Partynice na zawody jest bezpłatny. Najważniejsze konkursy jutro o 13:30 i w niedzielę o 14:00.
Ósma edycja Partynice Dressage Competition już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.